Kochani, pamiętajcie, Sonia Maselik, numer 1, godzina 20. Słuchajcie i kibicujcie.
Już za chwilę wystąpię w Opolu podczas koncertu premier i bardzo gorąco, bardzo gorąco proszę o Wasze głosy. Pamiętajcie, tylko tu głosujcie, trzymajcie kciuki, trzymajcie się.
Festiwal w Opolu. O godzinie 20 koncert premier na TVP1 występuje Sonia Maselik z utworem Tylko Tu. Wysyłamy, wspierając dziewczynę z Piekar Śląskich, utalentowaną wokalistkę, za którą wszyscy trzymamy kciuki i wspieramy z całego serca. Sonia, powodzenia, jesteśmy z Tobą.
Cześć, tu Sonia Maselik. Kochani, już dzisiaj koncert premiery, w którym mam przyjemność brać udział. Dzisiaj wykonam swój najnowszy singiel pod tytułem Tylko Tu. Pamiętajcie jednak o tym, że to konkurs i to wasze głosy decydują o tym, kto wygra. Bardzo gorąco Was proszę o głosy. SMS o treści 2 na numer 7350. Liczę na Wasze wsparcie, liczę na Wasze głosy. Pamiętajcie o tym, że głosowanie rozpocznie się dopiero około godziny 20, kiedy rozpocznie się koncert i kiedy Marek Sierocki zapowie, że linie telefoniczne są już otwarte. Bardzo gorąco Was zapraszam do głosowania. Oglądajcie godzina 20 TVP1 koncert premiery.